Dzień dobry, dzisiaj ze mną pan, pan Skawiński.
Dzień dobry.
No to może przejdziemy już do pytań. Jak pan został tułaczem?
Zostałem tułaczem przez wojnę i po klęsce powstania listopadowego. Musiałem opuścić ojczyznę i od tej pory wędrowałem po świecie, szukając nowego miejsca zamieszkania.
No cóż, smutna historia tułacza. Zatem jakie prace pan wykonywał podczas y, tułaczki?
W czasie tułaczki podejmowałem się wielu, wielu prac. Yy, pracowałem jako majtek na statku, yy, harpunnik, yy, brałem udział w polowaniu na wieloryby, handlarz yy, i żołnierz i również yy, właściciel fabryk cygar.
No to całkiem sporo prac. Jak pan został latarnikiem?
Yy, po wielu latach tułaczki marzyłem o stałym miejscu. miejscu. Z, z, zostałem latarnikiem, ponieważ ta praca dawała mi szansę na nowe życie.
Hmm. No to dobrze. Zatem jak się żyło panu w latarni?
W latarni żyło mi się spokojnie, miałem swoją codzienną rutynę, dbałem o światło i o statki, które przepływały obok latarni.
No to, to całkiem pożyteczna praca. Jak się pan odnajdywał wśród ludzi?
Wśród ludzi po, potrafiłem się od, odnaleźć, chodziłem y, co niedzielę do kościoła.
No to religijny pan jest. Jak pan by opisał swój pobyt w latarni?
Pobyt w latarni był dla mnie jak spełnienie marzeń. W końcu, y, w końcu poczułem spokój po wielu latach tułaczki.
Hmm. Jakie by było twoje wrażenie, kiedy czytałeś książkę?
Kiedy dostałem książki, poczułem ogromne, y, ogromne wzruszenie i tęsknotę za ojczyzną.
Jak pan stracił pracę?
Straciłem pracę, ponieważ y, zapo- y, zaczytałem się tak bardzo w Panu Tadeuszu, że zapomniałem zapalić latarni i przez to rozbił się statek na mieliźnie.
No to bardzo nieszczęśliwy los statku. Dokąd się pan udał po, po utracie pracy?
Po utracie pracy udałem się w dalszą tułaczkę po świecie, szukając nowego miejsca do zamieszkania.
No to z mojej strony to tyle. Życzę panu powodzenia w dalszym życiu.
Dziękuję, do widzenia.